Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Ktoś z tłumu rzekł do Jezusa: Nauczycielu, powiedz mojemu bratu, żeby się podzielił ze mną spadkiem. Lecz on mu odpowiedział: Człowieku, któż mnie ustanowił nad wami sędzią albo rozjemcą? Powiedział też do nich: Uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości, bo nawet gdy ktoś ma wszystkiego w nadmiarze, to życie jego nie zależy od jego mienia. I opowiedział im przypowieść. Pewnemu zamożnemu człowiekowi dobrze obrodziło pole i rozważał w sobie, co tu począć. Nie mam gdzie pomieścić moich zbiorów. I rzekł: tak zrobię. Zburzę moje spichlerze, a pobuduję większe i tam zgromadzę całe moje zboże i dobra. I powiem sobie: masz wielkie dobra na długie lata złożone, odpoczywaj, jedz, pij i używaj. Lecz Bóg rzekł do niego: Głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie, komu więc przepadnie to, co przygotowałeś? Tak dzieje się z każdym, kto skarby gromadzi dla siebie, a nie jest bogaty u Boga. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, można zacząć to dzisiejsze kazanie od pytania retorycznego, bo odpowiedź pewnie każdy zna. Czy można żyć bez kasy? Nie chodzi mi o kasę fiskalną, tylko chodzi mi o gotówkę. Wikary można? Wikary jeszcze nie wie. Jeszcze swoich pieniędzy nie ma. Pewnie można. I nie chodzi tylko o samo posiadanie gotówki, bo zdajemy sobie sprawę z tego, że na skutek tych wszystkich przeobrażeń geopolitycznych wszystko się robi w tym kierunku, żeby ograniczyć gotówkę, tak jak też choćby w kraju Skandynawii, czy nawet w Chinach pieniądze, które mają terminy ważności. Chodzi o zdecydowaną większą kontrolę nad człowiekiem, co kupuje, gdzie wydaje, żeby mieć go za co trzymać. Chodzi w ogóle o sam fakt posiadania kasy. No ciężko żyć bez kasy. Zwłaszcza ci, którzy mają to doświadczenie troszczenia się od pierwszego do pierwszego, kiedy właśnie trudno powiązać ze sobą, można powiedzieć, i te wydatki, niekiedy jeszcze dochodzą jeszcze wydatki na leki, kiedy właśnie codzienne życie staje się coraz droższe, zresztą chyba każdy z nas tego doświadcza.
Tak myślę sobie, i Kościół nie da rady funkcjonować bez kasy. Będziemy słyszeć w ogłoszeniach parafialnych, 1,5 miliona władowano w tym roku w naszą kolegiatę. Widzicie to? Gdzie to jest? No elektryka porobiona. W dole wszystko. W podziemiach. Można pójść popatrzeć. Ale jak pójdziecie, popatrzycie, powiecie, Boże, cegły. Były i są. Gdzie te 1,5 miliona, z czego 300 z naszych ofiar, z tacy, z kolendy. A gdzie jeszcze prezbiterium, gdzie jeszcze malowanie? Boże. Można było powiedzieć, trudno funkcjonować bez kasy. Czy Jezusowi chodzi o to, by bez kasy funkcjonować? Zobaczcie ciekawą rzecz, o czym Jezus mówi. Strzeżcie się chciwości. Chciwości. Czyli chodzi nie o sam fakt, to czy ktoś zarabia, czy nie zarabia, ile zarabia, tylko chodzi o to, kto rządzi tą kasą. Czy on rządzi tą kasą, czy ona, czy też kasa rządzi mną. Co jest w mojej głowie? Pewnie już mówiłem ten przykład, ale w starszym wieku można się powtarzać. Spotkałem kiedyś księdza Darka, właśnie posługiwał we wspólnocie katechumenalnej. I stanął wobec Słowa Bożego, który mówi: idź sprzedaj wszystko, co masz, rozdaj ubogim. Mówi, cały rok tłukł się z tą myślą. Jak to sprzedaj wszystko, co masz, rozdaj ubogim? Popatrzył po tej swojej chałupie, co ten ksiądz może mieć innego niż mają zwykli ludzie. Wydaje się, że najbardziej cenny może być samochód. Wystawił samochód na sprzedaż. Oczywiście, że nie sprzedał za tyle, ile chciał, tylko tyle, ile kto chciał dać. Wziął to kasę, zaniósł do katedry siedleckiej, tam jest taki skarbona na potrzeby biednych. Na drugi dzień przychodzi do niego człowiek i mówi: proszę księdza, ksiądz pracuje, dojeżdża do pracy, tu są kluczyki. Niech ksiądz używa, dopóki ksiądz nie będzie miał swojego samochodu. Mówi, bił się cały rok. Najpierw, co rodzina powie? Kto ma księdza w rodzie, temu bieda nie dobodzie. Prosto, każdy o tym wie. Czy to bardziej prawdziwe, czy mniej prawdziwe? No kto ma kasę, jak nie ksiądz? Wszyscy wiemy, kto ma. Prosto. I nagle rodzina popatrzy, brat bez samochodu? Bida? Co to się stało? Później pomyślał sobie, co powiedzą moi koledzy księża. Przecież jeżdżą samochodami, a ty co? Dziwak jesteś? Toż to się tylko mówi, uspokój się. Nie przesadzaj z tą Ewangelią. I mówi trzeci program, czy sfera mocowania, to było w moim ja.
I mówi, rzeczywiście potrzebował roku, żeby się zdecydować na ten ruch. Ktoś powie, przecież ma samochód, kupił, zarabia, pracuje, kupił. Natomiast chyba stanął przed tym takim egzaminem, kto tu rządzi. Jezus mówi, strzeżcie się chciwości. Chciwość to właśnie ta podła cecha, ta podła wada, która chce ciągle coś więcej, już nie potrafi korzystać. Tylko chodzi o to, żeby gromadzić, żeby mieć. Ale po co? Skoro to temu nie służy, bo trzeba ciągle odkładać na tak zwaną czarną godzinę. Ktoś powiedział, że jak ktoś ciągle czeka na czarną godzinę, to ona wreszcie przyjdzie. W jednym ze szpitali w ostatnim tygodniu, czy w dwóch przedostatnich tygodniach, mówiłem ten przykład do Wojowników Maryi wczoraj. Przeciekawa sytuacja, prawie że z filmu. Przywieziono na oddział staruszkę 80-letnią, może z lekką demencją, może nie do końca świadomą. Po kilku godzinach na ten sam oddział, do tego samego pokoju przywieziono 50-latkę. Położono na łóżku obok. I kiedy weszła pielęgniarka i zapytała o tą starszą kobietę, wymieniając imię i nazwisko, przysłowiowa Janina Kowalska, nagle ta 50-latka się ocknęła, mówi: zaraz, zaraz, zaraz. Jak pani powiedziała? Janina Kowalska? Spojrzała, to była jej matka. Kilkanaście lat z matką nie miała żadnego kontaktu, bo pokłóciły się o źle podzielony majątek. I mówi, proszę mnie zabrać z tej sali. Nie mogę być na tej sali razem z matką. Nie odzywam się do niej już kilkanaście lat. A pielęgniarka mówi, niestety, brak innych wolnych miejsc. Nie wiem, jak się ta sprawa zaczęła, znaczy jak tak się zaczęła, ale jak się skończyła, nie wiem. To może wszystko się działo w tym tygodniu, może jeszcze. Co ten szpital zmienił? Co to doświadczenie cierpienia zmieniło? Pewne jest to, że ta kasa podzieliła ludzi. I pewnie macie podobne doświadczenia, może nie u swojej rodziny, może gdzieś u bliskich, może u sąsiadów, że ludzie na skutek tej kasy zwariowali. Słyszałem o rodzeństwie, które się nie odzywa do siebie. Mówię do jednej z nich, masz na chleb? Mam. Masz do chleba? Mam. To zostaw to. Nie szarp się. Nikt nie wojuje złem ze złem. Do grobu tego nie zabierze. Jeżeli ktoś wojuje mieczem, on wróci do człowieka. Jeszcze nikt na kradzieży, na takiej chciwości, tym zagarnianiu dobrze nie wyszedł.
Kto rządzi? Co rządzi w moim życiu? Jezus przestrzega przed tym, żebyśmy całego naszego człowieczeństwa nie zatracili właśnie poprzez to, co jest jedynie środkiem. I pewnie, że potrzebujemy środków materialnych do normalnego funkcjonowania, także do tego dostępu do dóbr kultury, do tego, żeby żyć jak człowiek. Ale tragedią jest człowieka, kiedy człowiek myli cel ze środkiem. Bo celem jest przecież szczęście człowieka, i te ziemskie, i te niebiańskie. A to wszystko to są środki. Problem polega na tym, kiedy człowiek zaczyna mylić cel ze środkami, środki z celem. I na koniec historia opowiedziana przez księdza Dominika Chmielewskiego na jednym ze spotkań z wojownikami Maryi. Opowiadał swoje doświadczenie wizyty duszpasterskiej. Bogata dzielnica, willowa, płoty wyższe niż chałupy, wszędzie monitoringi, kamery. Mówi od samego ogrodzenia do chałupy, pałacu, kawał drogi. Nauczony, że miał dzwonić do wszystkich miejsc, także bez przekonania, bo już w wielu innych domach wcale mu nie otworzono. Tu też zadzwonił, poczekał grzecznie i o dziwo patrzy, otwiera się brama, w domofonie słychać głos, bardzo na księdza czekamy. Mówi, wchodzę do chałupy, która jest pałacem, do końca nawet nie wiem, jak się zachować, wszystkiego aż kapie. Rodzina ustawiona pod rząd, mąż, żona, dwoje czy troje dzieci, już nie pamiętam. Wszystko grzecznie, ładnie się z księdzem przywitało. Kiedy poszedłem do modlitwy, wszyscy na kolanach, idzie piękna rozmowa, wszystko pięknie, pięknie. I na koniec gospodarz prosi księdza, czy mogę z księdzem zamówić słowo sam na sam. Proszę bardzo. Żona z dziećmi wychodzi i wówczas ten bogacz opowiada historię swego życia, całkiem niedawnych doświadczeń. Uległ poważnemu wypadkowi, był w stanie śmierci klinicznej. Jak twierdzi, miał doświadczenie, że dotykał już tamtej strony. I kiedy na skutek leczenia, a stać ich było na bardzo dobre leczenie, przywrócono go do życia, można powiedzieć, wrócił z powrotem na ziemię, to mówi, proszę księdza, od tamtego momentu ja nie mogę się odnaleźć.
I ksiądz Dominik mówi, patrzy na tą całą chałupę, patrzy na całą jego rodzinę, na to wszystko, czym się otacza. No wszystko ma. Można tylko zazdrościć. On mówi, ja już nie umiem tu żyć. Od tamtej pory, kiedy miałem doświadczenie, można powiedzieć te niebiańskie, on tak przynajmniej miał wrażenie, że to doświadczenie innej rzeczywistości. Mówi, nic mnie już tu nie cieszy. Oddałbym wszystko, żeby z powrotem wrócić do tamtego stanu. To wszystko, cokolwiek tu jest, nawet bym zostawił tych wszystkich, których kocham, bo wiem, że tam jest jeszcze większe szczęście. I tak sobie myślę, lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu. Myślę, że w wielu sytuacjach naszego życia, kiedy tak gdzieś nie mamy ochronionego serca przed chciwością, to ta chciwość powoduje, że zamyka nas w tym świecie, że ona nas zaślepia, zawęża perspektywę i nie pozwala widzieć więcej. Nie pozwala zobaczyć całej rzeczywistości, do której jesteśmy powołani. I to jest cały problem. Wracam do tej myśli, nie w posiadaniu, nie w gospodarowaniu, nie w zarządzaniu, nie w tym, że człowiek dysponuje takimi czy innymi środkami. Problem, kiedy nie widzi nic więcej. Tak jak ten bogacz z dzisiejszej Ewangelii. Tak mu pole obrodziło. Tyle miał tego wszystkiego dobra, że pomyślał sobie, dobra, to teraz hulaj dusza, piekła nie ma. Stawiam potężne magazyny i będę żył i używał. Nic więcej. Głupcze, jeszcze tej nocy zabiorą ci życie. Tak, jeden Pan Bóg wie, który nasz dzień jest dniem ostatnim. Jeden Pan Bóg wie, kiedy trzeba będzie odejść z tego świata, w sytuacjach, w okolicznościach, których nie jesteśmy w stanie nawet pewnie przewidzieć. Ale to, co jest pewne, to dobrze by było, że kiedy staniemy przed Bogiem, żebyśmy mieli pełne ręce dobra, modlitwy, życia sakramentalnego. Bo wszystko inne i wszystkich innych zostawimy. Módlmy się zatem dla siebie o właściwą perspektywę patrzenia, o właściwe relacje do tego, co posiadamy. Niech cel nie zamieni nam się ze środkami. Amen.